Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam e, moje akwarium tutaj u góry, bo to na dole no to widzieliście już. Tutaj mamy jednego e, kieryśnika, są ich dwie sztuki, ale jeden się gdzieś schował. E, glonojad lamparci, e, żałobniczki, są ich trzy sztuki, neonki cztery, chyba kardynałki, nie wiem. E, zapomniałam ich nazwę, ale raczej to są kardynałki. E, tam z tyłu skalar siedzi. Niczego widać. O tam. E, tutaj jedna molinezja została. Reszta to tam zdechły. To jest akurat samiec, bo do niego była jeszcze samica i była jeszcze inna parka i tamte zdechły i ten się jeden utrzymał. E, no. I te roślinki są z akwarium na dole, bo mi się tak one rozrastały, że e, pomyślałam, że je tutaj dam. I czekam, aż puszczą większe korzenie, żeby je można było e, tutaj gdzieś je zakopać, żeby się mogły tak e, jakby no, zapuścić w tych kamieniach. To jest moje tutaj akwarium. No. Tak ono tutaj wygląda. Aha, i tutaj jeszcze mam bocję jedną, tylko nie wiem, czy ją będzie widać, bo ona siedzi w tej muszli. No, coś tam widać, skrawek ogonu. O, tam, tam ją widać już tak. No, tak, taki skrawek. I wychodzi czasami, ale to przeważnie tak w nocy, jak już jest zgaszone światło w akwarium. To do następnego odcinka. Cześć.